Witam Was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwadzieścia pięć z serii Amerykański Sen. A dzisiaj powiększanie oraz orka na tym moim w-, największym w sumie polu na tej serii. Także co, zaczynamy. Roboty co niemiara. No myślę, że też muszę się trochę skupić, żeby tutaj nie, nie popsuć tego pola. No też będę starał się oczywiście, jak coś krzywo zrobię, pomalować ten teren, ale myślę, że to też nie będę tak linijką idealnie cyrklował, tak? No to też nie o to chodzi. Myślę, że tak jak teraz idę, to jest dobrze, przy tych krzakach, żeby się wyrobić. Nie chcę ich, y, rozwalać, bo to będzie taka miedza. Myślę, że też nie chcę do tej drogi dojeżdżać aż tak mocno, bo potem jest ten teren aż za bardzo pofalowany. Także myślę, że to zrobię po prostu z kabiny najlepiej. Delikatnym łuczkiem teraz sobie przejedziemy. Nadrzucimy po prostu tyle i, i po prostu powiększymy sobie w jakiś sposób te pole troszeczkę. Myślę, że tutaj już tej miedzy nie będę powiększał. Myślę, że sobie tylko dojedziemy do dotąd. No i w sumie to tyle starczy. Tyle styknie. Wracamy z powrotem. No i tak naprawdę teraz tamtą drugą część od drogi będę też chciał powiększyć. Nie jest to może jakieś największe powiększenie, może by dało się więcej, ale też nie chcę tak na chama totalnie tego powiększać. Tak myślałem, że ten ciągnik będzie za duży, że tego, a on widzę, że naprawdę ma co robić przy tym pługu. Fajnie, no fajnie, że teraz te ciągniki mają jakieś obciążenie przy tym, przy tej robocie, a to nie działa tak jak w poprzednich farmingach, że jak już miał moc, załóżmy tych zakładanych, załóżmy jak maszyna wymagała sto sześćdziesiąt koni, to sto siedemdziesiąt to już tak dawał sobie radę na spokojnie, nie? Także to też jest, y, fajne, uważam. Bardziej realnie teraz się zachowują te ciągniki. Jesteśmy oczywiście po aktualizacji jeden pięć, jesteśmy także po poprawce jeden pięć jeden. Ja będę instalował jeden pięć jeden za niedługo, gdyż jeden pięć mi wywaliła totalnie. Nie mogłem się do save'ów, y, za... Po prostu nie mogły mi się save'y załadować. Możecie też napisać w komentarzu, czy wy macie takie same problemy z aktualizacją. Tak naprawdę nie miałem czasu, więc zobaczymy, co będzie po jeden pięć je-, jeden pięć kropka zero jeden chyba. Dokładnie. Nie, dobra, teraz postaram się tutaj już jakoś na skos tutaj wjechać.
No mniej więcej coś takiego. Tylko żeby też... O! No i pięknie. O to mniej więcej mi chodziło. Bo też nie chcę przy tym drzewie jakoś się tak zbliżać aż najbardziej, bo to też nie o to chodzi, żeby tutaj potem było ciężko cokolwiek zrobić. To samo tutaj nie chcę po tej górce największej pojechać, nie? Żeby też nie było jakichś problemów potem. Delikatnie chcę tylko powiększyć te pole. No i kontynuując dalej wątek aktualizacji, to na pewno będę chciał im pobrać, bo no, tam sporo rzeczy się na plus z, y, niby zmieniło. A właśnie miałem taki problem, że nie mogłem się zalogować do tych y, save'ów, więc zobaczymy, co tak naprawdę. No tutaj będę musiał trochę malowaniem poprawić, widzę już, bo się trochę pokrzywiło. Chciałem tylko delikatnie to, że tak powiem, o dobra, zebrać. Już tyle wystarczy, bo tu jest drzewo. Tutaj te, te poszarpania trochę poprawię. Ale jest git. Tak naprawdę teraz parę, parę razy jeszcze ogarnę i będzie w porządku. Dzisiaj, jak to nagrywam, jest poniedziałek. Weszły sobie mody na ModHuba. No kurde, nie da się po tej bruździe jechać, co jest? No i tak w sumie to, komentując to w najprostszy sposób, nie było tam nic nadzwyczajnego. Naprawdę Giants wypuszcza na razie takie, no nie wiem, może dla mnie nic ciekawego, ale no jakoś no, nie wiem. Ostatnio rzeczy fajne od J M Z się pojawiły, a teraz jakoś tak nie ma nic ciekawego. No zobaczymy, damy szansę ModHubowi. Może się jeszcze to rozkręci. Nie no, muszę jechać bardziej albo po, po ranym, albo po bruździe, bo po prostu nie idzie tego wytrzymać. Bardziej po ranym chyba. Bo nie kryje wtedy ten pług. Będę jechał. I to, no i teraz jest lepiej. W realu powinienem jechać w bruździe, ale tutaj widzę, że ta po prostu bruzda jest za mała i mi kółka nie starczają. Znaczy kółka są za szerokie, o może tak. I wpada i wypada po prostu z bruzdy.
No, uważam, że ta tekstura też dała dużo do realizmu. Jak chcecie dowiedzieć się, skąd pobrać tą teksturę, to w sumie jest odcinek porównujący zwykłą teksturę i teksturę właśnie tej orki, którą widzicie teraz. Ale żeby was nie trzymać w niepewności, jeśli chcecie zobaczyć po prostu porównanie, jak wygląda ta tekstura, a ta druga, to możecie oczywiście zobaczyć mój odcinek, ale teksturę macie normalnie na ModHubie do pobrania, tak żeby was po prostu też na siłę nie zapraszać na ten odcinek. Ale właśnie też jak chcecie zobaczyć, to możecie oczywiście wbić na ten odcinek. No i spoko, zaraz mamy te powiększenie ogarnięte. No i zawsze będzie więcej tutaj plonu. Nie wiem, czy nie potrzebuję więcej dociążenia po prostu też. Naprzód. Dobra, mam podniesiony obciążnik, dobra, wszystko spoko, hula. Także mówię, stypa w sumie trochę się zrobiła w tym farmingu po tej aktualizacji, bo ModHub jakoś tak dodali też jedną maszynę chyba. Horscha. Więc na razie stypa jest w farmingu. Na razie będzie tylko premiera tego farminga V R, ale oczywiście czy będzie to jakaś, ta, jakiś sukces? Szczerze mówiąc, z, jeszcze niedawno był taki hype na ten V R, wszystko co V R to było spoko, a teraz mam wrażenie, że to się jakoś rozmyło i mam wrażenie, że Giants wchodzi w ten rynek. Ja wiem, czy to trochę za późno? Powiem tak, w takim okresie, kiedy mam wrażenie, no nie wiem, oczywiście może ja się mylę, możecie mnie poprawić oczywiście, ale no nie wiem, mam takie wrażenie, że ten okres V R, tego hype'u, kiedy każdy chciał, to tak trochę jakby minęło, no nie wiem, może mi się wydaje. Oczywiście nie, nie, nie stawiam się tu w roli pewnej wyroczni, która mówi, że tak jest na pewno, ale nie, na pewno ta gra nie będzie miała tylu użytkowników co farming, bo po prostu też użytkowników V R-a nie ma tylu co, To po prostu gościa, który ma komputer, tak? Dzisiaj załóżmy, żeby pograć w farminga, no to okej, może to już nie jest sprzęt jak do dwudziestki dwójki, czy tam do dziewiętnastki, no ale raczej dużo osób ma komputery, które pociągną tego farminga, a myślę, że V R-a nie każdy ma w domu. No ja na przykład nie mam. I na pewno, żeby pograć sobie w farminga na V R-ze, nie kupię. <laughs> Także tak. Możecie oczywiście też powiedzieć w komentarzu, wypowiedzieć się na temat tej gry, czy wy może stwierdzicie nie, ja na pewno kupię V R-a i będę grał w farminga na V R-ze. No i dobra, mamy G P S-a ustawionego. Porównamy te pole najpierw, potem będziemy orać już tak konkretnie. Także widzowie, jeśli spodobał wam się ten odcinek, możecie zostawić subskrypcję oraz łapkę w górę. Z góry dziękuję. To motywuje mnie do dalszego nagrywania. Ale ten G P S tak ustawiłem, że w sumie nie kryje tej jednej bruzdy, no ale dobra, trudno. Dobra, teraz gdzie się tutaj... No dobra. Polecimy tak. Potem sobie poprawię już te mijaki. Nie, ale to jest realne, powiem wam. Takie k-, nakręcanie z pługiem. Dobra, nie będę jednak robił tego poprzeczniaka. Trochę bez sensu. Ale ciężko ma John Deere, w sensie może ma za szerokie laczki też. Może też dlatego są takie kłopoty. Wiecie co, ja chyba jednak odpuszczę G P S-a tutaj w tym momencie. Nie wiem, co się dzieje, nie? Powinni to poprawić, bo nie da się korzystać z orki też, widzę. No to słabo trochę wygląda.
Znaczy sama orka wygląda kapitalnie oczywiście, ale ciągnik się tak zachowuje w tej bruździe, nie jest w stanie się utrzymać po prostu. Także co widzowie, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie go do końca. Naprawdę założenie na ten odcinek zostało spełnione. Zaoraliśmy na tyle, żeby właśnie było połączone. Ja tu sobie jeszcze je poprawię pędzlem, malowaniem. I pewnie jak wyjdą jakieś lepsze krzaczki, to jeszcze ozdobię, więc te pole będzie wyglądało jeszcze lepiej, ale na razie niestety farming za mało dał krzaczków takich małych, nawet drzew bardziej. Także co, widzimy się w następnych. Cześć!